Dzisiaj jeszcze film uzupełniający z cyklu akcesoria z Ali, bo akurat będziemy montować tutaj koledze osłony, więc przy okazji zobaczycie, jak to się robi. Zapraszam. Z racji, że mamy tutaj motocykl na serwisie i kolega chce, żeby mu zamontować osłony, a prosiliście, żeby w komentarzach pod filmem, żeby napisać, jak to się robi, no to pokażę to na tym przykładzie. No tutaj mamy tak, tu do odkręcenia te dwie śruby, tutaj do odkręcenia tą osłonę oraz tutaj mocowanie. Musimy takie zabezpieczenie ściągnąć, bo będzie konieczność zdemontowania przedniego błotnika. To zaczynamy. Motocykl jest trochę pogryziony, bo to jest Angol. Zobaczymy, jak nam te śruby pójdą. O Jezu. No, powiem wam, że w ciężarówce lżej idą niż tutaj. No, później fajnie przesmarujemy. Wszystko nam się już kręci dobrze. No i dobra, a mamy tutaj osłonę. A mniej więcej to musi wyglądać tak. Gdzie ona tu jest dopasowana, przychodzi sobie tu na ten, tu na ten i tu na ten. Tylko tu jeszcze musimy założyć ten stelaż. Już nie pamiętam, jak to było. Ja już jakiś czas temu to robiłem, ale zaraz do tego dojdziemy. Jak ten stelaż tu ma być? Aha, on będzie przykręcony tu do tych dwóch i tu będzie zamontowany. Dobra, musimy odkręcić tutaj te śruby kontrujące. Dobra, mamy tutaj dwunasteczkę. Kręcamy to, tylko tu strach, żeby to śruby nam się tu nie...
Psikniemy tu smarem teflonowym, bo to zardzewiałe w cholerę. Dobra, wkładamy to tutaj, a to tutaj. I skręcamy. I to mniej więcej teraz wyglądać ma tak. To idzie tu, to idzie tu. To się przykręca razem z tym. Tu się przykręca na śrubkę. To się przykręca na śrubkę. Dobra, to jest tu. Dobra. To jest na mniejsze, to jest na te dłuższe. A może na tej krótszej.
Aha. Proszę, elegancko, cyk. Musimy zmienić śrubokręt, bo to trochę nie ten. Tu dajemy na krótszej. O, mamy większy śrubokręt. O, tu porzucamy. Czy to poustawiamy? No, jedyny mankament, no to nie pasuje tutaj, ale u mnie też tak jest. Trzeba by tu było ewentualnie przewiercić, ale to nie ma żadnej potrzeby, bo ja już to użytkuję 3 lata i na tych trzech mocowaniach to wszystko się sprawdza bezproblemowo. No to co? No to mamy zamontowane. Składamy. No, trzeba się tu trochę z tym pomęczyć, ale wszystko jest do ustawienia. Dobra, to mamy, tu musimy teraz, jak nam się poustawiało, to dokręcić te śrubki. Coś tak mocno. No i tak to widzicie wygląda. Jest jeszcze podświetlenie, ale no nie montujemy tego, bo kolega Darek, jak i ja, nie jesteśmy zwolennikami choinki. O, ściągamy. I jedna strona osłon zamontowana. No. Dobra, idziemy na drugą. No i dobra, z drugiej strony zatrzymamy tą samą historię. O Jezus, masakra. No to są właśnie uroki motocykli z wysp. Patrzcie, jakie to jest wszystko zardzewiałe. Fuh.
Boję się tylko, żeby to w tym aluminium się nam gdzieś nie ukruszyło. No, ta śrubka już będzie chyba do wywalenia. No, widzicie? Nie idzie jej już. Trzeba nabić torksa i spróbować to wykręcić. Tą wykręcić i czymś to zamienić, tylko kurczę, nie mam takich śrubek. No dobra, to mamy, to mamy. Zostanie nam ta górna jeszcze.